Witam. Opel Astra K. Kasowanie inspekcji oleju. Przekręcamy zapłon. Wyświetla się wymień olej silnikowy na zegarach i przy pomocy manetki z lewej strony przyciskiem wybieramy ustawienie auta. Później wchodzimy w menu i pokrętłem szukamy żywotności oleju. Pozostała żywotność oleju 0%. Naciskamy przycisk reset przez 3 minuty, 3 sekundy i pokrętłem przekręcamy do góry, ustawiamy tak, zatwierdzamy i pozostała żywotność oleju 100%. Dziękuję.